Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w środę rano. Zanim się przebiorę, bo jest już kurczę za 25 ósma, a ja za 10 minut powinnam wyjść, ale wszystko już mam zrobione, tylko muszę zrzucić szlafrok i właśnie a propos tego szlafroka się do Was dzisiaj odzywam. Ogłaszam rozpoczęcie sezonu na ciepłe szlafroki. Słuchajcie, to jest mój nowy nabytek lumpeksowy. Szukałam już, no myślę, że chyba przez całe wakacje, szukałam takiego, wiecie, szlafroka, który mnie otuli na jesienne chłody, na generalnie zwykle na taką, wiecie, przejściową pogodę między latem a ogrzewaniem w domu. Bo jak już zaczną grzać, to jest zawsze ciepło, można w satynce biegać, ale dopóki jeszcze jest ten okres przejściowy między, znaczy przed włączeniem centralnego ogrzewania w blokach, to wiecie, tak jest, powiedziałabym, rzeźko nastrajająco do szybkiego ubrania się, a ja nie lubię szybko rano. Ja potrzebuję mieć długi rozbieg. Potrzebuję sobie pomedytować przed lustrem, z kawką w ręku, taka wiecie, tak jak wczoraj, medytacja, tyle że nie na spacerze, tylko podczas porannego malowania. To jest dla mnie taki czas, w którym ustawia mi się życie. Wiecie, jedni piszą coś rano, ja medytuję przy lustrze i jest mi z tym bardzo dobrze. Ale właśnie, ogłaszam sezon na ciepły szlafrok i zobaczcie, tak wygląda mój nowy szlafrok. On jest lekko na mnie przyduży, ale to nie o to chodzi, żeby on był, wiecie, idealny, bo to chodzi o to, żeby był idealnie otulający. No i ten wydaje mi się, że taki jest, znaczy wydaje mi się, jest taki. To jest, wiecie, ten z gatunku mięciutki jak kaczuszka. To jest MK, więc ja tu generalnie jeszcze bym Larsona wsadziła pod ten szlafrok, ale wystarczy, ale jest właśnie przez to jest idealny. Pół godziny gadania na temat jednego szlafroka. Chciałam Wam jeszcze pokazać, do czego przydają mi się słoiki z Dilc. Pamiętacie latem, jak pokazywałam Wam, znaczy nadal jest lato, o czym ja mówię? Pamiętacie, jak pokazywałam Wam te owoce mango bez cukru, słodzone erytrytolem z Dilc? No to ja kocham te słoiki, zakochałam się w tym kształcie i przechowuję sobie w nich sól do kąpieli. Tutaj mieszczą mi się praktycznie, no niecałe dwie, ale prawie dwie saszetki soli kąpielowych, które kupuję w naturze. O Jezus Maria, one są tak pięknie pachnące. Kupuję je tylko i wyłącznie w promocji.
To jest rytuał of Hammam. On niewiele ma wspólnego z tym rytuałem of Hammam z Rituals. Powiedziałabym nawet, że jest zupełnie inny. Mniejsza z tym, w każdym razie jest piękny. Piękny jest ten zapach. A że kocham kontrasty, więc no właśnie, bo to nie jest zakrętka od tego słoika. Podoba mi się bardzo kształt, taki prosty, minimalistyczny, ale ja uwielbiam czarne zakrętki. Kiedyś maniakalnie malowałam farbą w sprayu wszystkie takie nakrętki, oczywiście nie do żywności, tylko takie właśnie do przechowywania różnych rzeczy. Farbą w sprayu na czarno, ale teraz jest tyle tych czarnych nakrętek na różnych produktach, że po prostu anektuję z innego słoika do tych i tak sobie ustawiam w łazience. Wszystkie są identyczne. Wiecie, że no, niektórzy lubią fikuśne butelki, inni lubią takie grubociosane. No ja jestem z tych grubociosanych. Dobra, nie rozgaduję się, ale przetestujcie sobie różnego rodzaju słoiki, jakie Wam się podobają. Nie muszą być oczywiście te z Dilc. Ale pomysł na to, żeby wyszukiwać nakrętki jednokolorowe, nie muszą być czarne, mogą być białe, jak kto woli. Jest bardzo fajny, bo stoją sobie rzędem takie same słoiki z takimi samymi nakrętkami i tak wiecie, porządkują powierzchnię na blatach, w łazienkach, czy gdzie tam sobie potrzebujecie. Także ja uciekam, Boże, chyba 5 minut gadam, to jest bez sensu zupełnie, o szlafroku i słoiku. Witajcie w ten dzień, który zamienia się z lata w jesień, tak co 2 godziny, mniej więcej. U nas dzisiaj jest czwartek. Jest czwartek i od wczoraj od 22 tak zapowiadali, że będzie padało. I no mniej więcej o tej 22 zaczęło padać. Wodę miałam sobie wstawić na herbatę. Kurde, blade, no. Ale już wstawiam. Tak jak zaczęło padać właśnie wczoraj od 22, tak potem to już chyba, myślę, że całą noc padało, albo prawie całą, a dzisiaj to jest po prostu od rana zarąbiste słońce. Potem w sumie nie, deszcz nie, ale zachodzi to słońce, robi się zimno maksymalnie, potem wychodzi to słońce, robi się gorąco. Wiatrzysko się zerwało. Zobaczcie, co mi zrobiło z włosami. To już fryzurą nazwać nie można, to jest po prostu nie wiem co, ale w każdym razie jest to efekt wiania tego paskudnego wiatru.
I nie podoba mi się to bardzo. Wczoraj, słuchajcie, tak się strułam, nie wiem czym, czymś z jedzenia. Nie jadłam jakoś specjalnie dużo, ale ja się chyba strułam wczoraj węglami. Tak sobie dowaliłam wczoraj węglowodanami, że wieczorem to tak się czułam, jakbym miała grypę. Tak jak się mówi o grypie ketonowej, tak ja to się śmiałam, że chyba mam grypę węglowodanową. Tak się potwornie źle czułam, okropnie, że szok. I tak mnie głowa bolała i tak mnie wszystko tutaj, wiecie, że poszłam spać, bo mówię, nie, no muszę ten dzień przespać. A w ogóle był taki fajny dzień. Byłam wczoraj nawet nie na zakupach, tylko wiecie, na takim window shopping u nas w małej galerii. A w małej galerii, poczekajcie, o, chciałam wziąć to. A w małej galerii to ja się tam głównie rzucam na Dealz, na Action i na Sinsay Home. Praktycznie nic nie kupiłam, natomiast jedną kupiłam rzecz, która jest dla mnie bardzo ważna, a bardzo tania okazała się i prześliczna i dlatego Wam pokażę. Wiecie, że ja piszę, mam swoje kajety do pisania. Tu jest mój dziennik wdzięczności, który piszę sobie codziennie rano. Zajmuje mi to dosłownie 5 minut, nawet nie. I na to musi być czas. Tu jest mój taki kalendarz, ale to jest taki bardziej pamiętnik, nie kalendarz. Każdego dnia tutaj coś tam wpisuję. Wiecie, ja mam tych kalendarzy ze 30 pewnie ze wszystkich lat i trzymam je w pracy. Przyjechały ze mną z Włocławka i tak trzymam się konsekwentnie pisania. Natomiast brakowało mi planera. A planer jest nie jest taki niezobowiązujący, bo tutaj można wpisać wszystko i jest fajny, ponieważ planer można prowadzić niezależnie od roku. Ten jest co prawda na rok 2024, on się już pojawił bardzo szybko w Action. I słuchajcie, jakie tam są planery i kalendarze, to szok. I w jakich cenach? Słuchajcie, za ten duży planer, który ma tutaj, zobaczcie, w ogóle był w przepięknej kolorystyce i z najróżniejszymi wzorami. Ten jest miętowy, bo ja wiecie, kocham taki kolor, więc no taki jest. Zobaczcie, ma jeszcze wklejkę z naklejkami, czy wklejkę, wkładkę z naklejkami różnymi, którymi możecie sobie przyozdabiać notatnik, planer, co tam chcecie. No i jest ich tutaj troszkę. Poza tym ja mam mnóstwo naklejek, które kupuję w Action tak luzem, nie?
Takie różne rzeczy Hello New Day, takie przekładki. Musiałabym to pootwierać, ale jeszcze tego nie robiłam. Ten kalendarz, planer, no w sumie to może być i kalendarz, bo tu jest każdy dzień tak, 3 dni na jedną stronę, bo to jest w dół, nie? W tą stronę, w pionie poukładane dni. I ten śliczny kalendarz z tym mnóstwem różnych ciekawych rzeczy w środku kosztował niecałe 11 zł. A kalendarze tej wielkości, czyli A5 chyba, tak? No nie wiem, no połowę tego, były po 7 zł z groszami i tak dopracowane graficznie, w tylu przepięknych kolorach, że wiecie, ile planery kosztują? Nawet w Biedronce te planery kosztują około 30 zł, a tutaj to jest twarda okładka. Naprawdę, prawda, czytam, co tu jest napisane. Twarda okładka i one są świetnie wykonane, naprawdę. Co prawda papier jest taki powiedziałabym, bardzo se. No ale to jest, słuchajcie, kalendarz, a nie książka jakaś, nie wiem, pamiątkowa. Także dziewczyny, 11 zł niecałe. Jak macie ochotę kupić kalendarz, planer, czy tych notatników, tam zatrzęsienie. Jedyne, co jeszcze wzięłam, to wzięłam Gabie ołówki HB with eraser. Jest. Ale to wzięłam dlatego, nie żeby jej było potrzebne, tylko takie ładne były i nie mogłam się powstrzymać, zobaczcie. I ten zestaw ołówków kosztował 3 zł z groszami, coś koło 4. No to prześliczne są. A to jeszcze kupiłam i teraz weźcie mnie zabijcie, czy w Dealz? W Dealz, nie. W Action też, bo w Dealz byłam, ale nic nie kupiłam. Ja na blogach jeszcze za czasów, kiedy nie było YouTube'a, przynajmniej ja go nie znałam, a oglądałam blogi, takie pisane, wiecie, to wtedy naoglądałam się właśnie tej herbaty, tego Clippera. Nigdzie nie można było jej kupić i teraz ją właśnie kupiłam. Szukam noża, żeby to otworzyć, bo myślałam, że to jest jakieś takie otwieranko, ale tu nie ma żadnego, więc muszę to open here. No bardzo chętnie, tylko nie umiem. Dobra, ciągnę na chama. No trudno. I to jest taka, wydaje się, jesienno-zimowa już herbatka. Była tylko jedna. Aha, dobra. Dobra. Otwieranie nie jest trudne, tylko trzeba włączyć myślenie. I tu jest napisane, że to jest herbatka, która jest w torebkach pozbawionych plastiku.
20 torebek z herbatką organiczną. Ona mi właśnie tak na jesień, zimę pasuje, dlatego że tutaj to jest herbata ekologiczna z cynamonem, imbirem i goździkami. Właśnie po to tą wodę wstawiłam, bo o Jezus, jak ładnie pachnie. Głównie cynamonem. Uwierzcie mi, tak się wczoraj strułam, że do dzisiaj, do tej godziny, to ja wypiłam tylko mnóstwo gorącej wody i wody mineralnej. Zobaczcie, jakie brązowe torebeczki są. <coughs> Intensywność 11. Dobra. Zobaczymy, czy to dobre, czy to niedobre. A, no i wracając do tego mojego strucia się, to dzisiaj, żeby w jakiś sposób podleczyć się, ewentualnie może nie truć bardziej, to robimy sobie z Gabryśką sałatkę. I dlatego właśnie wstawiałam jajka, robię jajka i będę robić sałatkę. Taką, wiecie, prostą, najzwyklejszą. Podziabać, podziabać, poukładać i zjeść. A zobaczcie, jaki kupiłam jej. Mam maleńkie dziecko w domu, więc kupiłam taki kubuś team i tu mamy jabłko, banan, czerwone winogrona i aronia, jabłko, banan, mango. I co tu jeszcze jest? I tu to samo. Jabłko, kaktus. Jabłko, banan, mango, czyli jabłko, banan, mango chyba najtańsze, bo dwie dali takie same. Weź do szkoły. Kubuś Team. Mało nie jest, ale zdrowie jej na pewno. Moje z dużą ilością pieprzu, ponieważ ja uwielbiam pieprz, a Gabrysin jest bez pieprzu, ponieważ ona nie cierpi pieprzu. Sosu będzie jeszcze więcej, ale bym go zalała, ale zalałabym całkowicie potrawę i nie byłoby jej widzieć, dlatego pokazuję Wam ją w tej chwili. Moje ładniejsze, bo z pieprzem wszystko jest ładniejsze. No i tak się to niestety kończy. Wystawianie prania w taką durnowatą pogodę. Tu niby te cieńsze rzeczy, te polarki to tak, to poschło, ale specjalnie wstawiłam <laughs> dzisiaj pranie rano, żeby wyprać sobie prześcieradło, bo bardzo lubię to prześcieradło. No i niestety, z wierzchu to ono jest suche, natomiast od spodu to jest mokre. I muszę już je wnieść do domu, bo nic dobrego z tego nie będzie. Może w domu to jeszcze jakoś wyschnie, żeby je wieczorem położyć na łóżko, ale pewności to nie ma. Zobaczcie, kto tu zaczyna kwitnąć.
Tu w momencie, kiedy wszyscy to już chyba pozjadali swoje pomidory, <laughs> to ten zaczyna kwitnąć. No to jest po prostu, ja nie wiem, co to będzie, czy to w ogóle jeszcze ma jakiekolwiek szanse. No niby było napisane, że to sierpień, wrzesień, ale to raczej wychodzi na to, że to jakiś wrzesień, październik, a obawiam się, że to niekoniecznie i że to będzie już tylko tak zakwitnie i nic z tego nie będzie. To jest nauczka na przyszłość, żeby zaczynać wszystko szybciej, a nie później, bo pomidory w grudniu to raczej <laughs> nie będą rosły. Wydaje mi się, że na szczęście ten nasz jutrzejszy wyjazd do Włocławka to wypali i pojedziemy z babcią do Lichenia. I dlatego właśnie na gospodarstwie zostaje Gaba. O Gabę to ja się, wiecie, nie martwię, bo Gaba to sobie zawsze da radę. Martwię się o Larę, bo od momentu, kiedy Lara przeszła na jedzenie gotowane w domu, to wiecie, to wszystko jest fajnie, dopóki jest w domu mama, która gotuje. Gorzej jak mamy nie ma. Ja wiem, że to jest tylko kwestia ugotowania ryżu i ugotowania mięsa, ale to nie tak prosto, nie tak prosto. Nasze nastolatki to są bardziej nastawione na odgrzewanie niż na gotowanie. Gaba oczywiście zdarza jej się pitrasić coś w kuchni, ale to wiecie, ona pitrasi takie rzeczy, że lepiej, żeby pies tego nie jadł, dlatego robię na zapas. Tu mam już gar ugotowanego kurczaka, taki solidny, a w drugim garnku gotuję teraz ryż i będę obierać mięso z kości i mieszać z ryżem. Tak wiem, jestem nienormalna, powinnam powiedzieć Gabie, że ma zrobić to sama, ale jak się nie nauczyło tego dziecka wcześniej i nie wymogło się na niej, żeby takie rzeczy robiła, chociażby czasami, no to teraz niestety jest klops. To nie jest dobre. I wiem, że dzisiaj mamy wychowują dzieci inaczej, przynajmniej te, o których ja słyszę, ale ja mam takie, wiecie, wychowanie jeszcze ze starych lat. <laughs> Znaczy z czasów, kiedy ja byłam nastolatką i ja się przyznaję bez bicia, moja mama robiła za mnie praktycznie wszystko. Śmiały się moje koleżanki, że mamusia nawet łóżko po mnie ścieli rano i taka była prawda, ja wcale się tego nie wypieram. Nie znaczy to, że ja niczego w życiu w domu nie robiłam, nie, bo robiłam, gotowałam, piekłam ciasta, robiłam sałatki, sprzątałam również. I to nie jest też tak, że mama codziennie po mnie łóżko ścieliła. Nie, nie, absolutnie nie. Ale jak wiecie, jak się na przykład gdzieś tam zaspałam, To mamusia to łóżko pościeliła. Czasami, wiecie, człowiek wracał szybko ze szkoły biegiem, żeby zdążyć przed mamą, bo mama kończyła pracę o 15, pamiętam. Więc ja biegiem do domu i pierwsze co robiłam, to się, wiecie, rzucałam na tą pościel, żeby ją szybko schować, ale to już to nie było to samo, jak mama pościeliła łóżko, to słuchajcie, pościel zawsze się mieściła, była idealnie tak rozłożona, ponaciągana, idealnie, a jak ja ścieliłam łóżko, to pamiętam, wiecie, było wszystko tak, byleby się upchnęło kolanem. Natomiast dzisiaj jest taki czas, że to ja ścielę perfekcyjnie swoje łóżko, rozciągam, rozkładam, rozpracowywuję, wiecie, żeby było idealnie. A Gabrysia... Także wiecie, jest chyba nadzieja dla tego mojego dziecka, że jak zyska możliwość dbania o własny dom, to całkowicie się to pozmienia i po prostu zacznie korzystać z tego, że nie musi, a może, bo nikt nad nią nie stoi, a zawsze to wokół siebie fajnie jest mieć piękne wnętrze, czyste, schludne i zadbane. Tą nadzieją żyję. <laughs> Żyję tą nadzieją, bo jak na razie to owszem, coraz więcej w mojej córce jest takiej gospodarności, takiego dbania o otoczenie, ale no to są przebłyski. To są przebłyski. Bardziej zaczyna dbać o siebie stricte niż o otoczenie. Ale no i tak mamy duży progres. Także mam nadzieję, że kolejne lata przyniosą nam jeszcze lepsze efekty. No, także ja idę sobie podlać kwiaty i idę... Kurczę, no podlać kwiaty, no wiecie, całą noc padało, a ja muszę iść kwiaty podlać, no niestety. Dach nad balkonem to jest z jednej strony fajna rzecz, z drugiej strony niekoniecznie, ale no trudno. Idę i będę robić mięso dla Lary. Ale z drugiej strony to jest fajne, że można zostawić dziecko w domu z psem i jechać sobie na drugi koniec świata. A bardzo czekam na ten wyjazd, bo raz, że do mamy, dwa, że do Lichenia i tak wiecie, bez dzieci, no raj, po prostu raj. Nic nie muszę, wszystko mogę. Muszę Wam powiedzieć, że to był bardzo, bardzo dobry zakup. Jeżeli zastanawiałyście się kiedyś nad zakupem tego dywanu z Jyska, to naprawdę polecam, bo on się świetnie odkurza, świetnie się pierze, bo Gaba tutaj na przykład wylała Sos pomidorowy. Zaraz po przyjeździe, jak tylko mamusia kupiła dywan, to ona zaraz go zalała sosem pomidorowym. I powiem Wam, że tym sprayem do dywanów, Vanishem chyba, nie wiem co ja kupowałam, to pokazywałam Wam, jak prałam ten mały dywanik, to no właśnie próbuję się dopatrzeć, ale nic nie zostało, nawet ślad tej plamy. Bardzo dobrze się odkurza, co dla mnie jest bardzo ważne, bo wiecie, przy Larze to masakra. On się świetnie, świetnie odkurza, zdecydowanie lepiej niż ten z Ikea. Naprawdę. I no, ten stopień miękkości tego dywanu to jest obłęd. No zobaczymy oczywiście, jak długo on wytrzyma, no bo co on tu miesiąc jest może, ale naprawdę jest bardzo ładny. Teraz to jest tutaj ciemno, tak wiecie, cień pada, to nie widać, on jest kremowy, po prostu kremowy, ale jest tak niesamowicie przyjemny, że chodzenie po nim to jest naprawdę takie dość luksusowe odczucie. Polecam, ja go kupiłam w tej promocji 399 zł, on kosztuje, nie, przepraszam, 599 on kosztuje normalnie, a ja go kupiłam za 300, czyli za połowę ceny. Polecam sprawdzać, bo one często bardzo są w promocji.